Czy terrorysta to nadal człowiek? Dzisiaj jedziemy grubo. Temat kontrowersyjny, ale też ważny, dlatego zatrzymajmy się nad nim. Tylko o co mi chodzi z tym człowiekiem? Czy to jakaś metafora? Kalambur? Od razu biję się w piersi, że trochę źle postawiłem tytułowe pytanie. Zrobiłem to jednak dlatego, żeby poprawnie brzmiało po polskiemu. Bo ultraważny termin filozoficzno-prawny, o którym chcę dzisiaj podyskutować, to po angielsku personhood, czy też person. I po polsku on się niezbyt precyzyjnie tłumaczy. W słownikach znajdziemy osobowość i osobę, ale oba te terminy w naszym języku mają zbyt szerokie znaczenie. No ale spróbujmy. Poprawne pytanie pod nasze dzisiejsze rozważania powinno brzmieć: czy terrorysta to nadal osoba? Zanim jednak odpowiemy sobie, kim jest terrorysta, spróbujmy wyjaśnić, kimże jest osoba. Człowieka definiuje się zazwyczaj dość prosto. Człowiek ma mieć ludzkie, człowiecze DNA. I byli filozofowie, którzy, co by nie gmatwać sytuacji, podobnie definiowali osobę. Problem jest jednak taki, że ludzkie DNA posiadają też na przykład ludzkie zwłoki albo poszczególne organy, na przykład mój niewyparzony język, a nawet pojedyncze komórki. Czy ludzkie zwłoki albo wątrobę jakiegoś polityka możemy w takim wypadku uznać za osobę? Choć temat wydaje się błahy, to filozofowie głowią się nad nim od starożytności. Bo osoba to termin moralno-prawny. Osoba jest na przykład podmiotem praw, ma zdolność prawną. Znamy terminy osoba prawna, osoba fizyczna. Wielu filozofów uważa też, że osoba to przede wszystkim byt, który jest członkiem naszej moralnej społeczności. Byt, który zasługuje na nasze moralne zainteresowanie, rozważanie i traktowanie. Żeby zbędnie nie zamotać, weźmy klasyczny przykład. Czy ludzki płód jest osobą? Tu dyskusja toczy się od lat. Bo jeśli jest, na przykład od chwili poczęcia, to zabronione powinno być dokonywanie na nim aborcji. A jeśli nie jest, przynajmniej nie od początku, to kluczowe jest pytanie, kiedy staje się on moralną osobą. Albo też ludzie w tak zwanym trwałym stanie wegetatywnym, których organizmy funkcjonują, na przykład oddychają, trawią, bo żyje i ma się dobrze ich rdzeń przedłużony. Ale nie mają oni świadomości i nie mają szans na jej odzyskanie, ponieważ mają uszkodzone półkule mózgowe. Czy takim ludziom, niekoniecznie osobom, można więc tak po prostu odłączyć tak zwaną wtyczkę? No dobra, ale jak zwykle miało być o terrorystach, a ja o wszystkim, tylko nie o nich. Ale już tam zmierzam. Zagadnienie osobowości jest też kluczowym punktem światowej dyskusji nad karą śmierci. Albo jeszcze mocniej, kwestią tortur. Zakładając bowiem, że osoba jest członkiem naszej moralnej społeczności, nie możemy jej uśmiercić albo celowo zadawać jej męczarni. Co jeśli jednak uznamy, że ktoś na własne życzenie wypisuje się z naszej moralnej społeczności, popełniając czyn Absolutnie godzący w podstawy tej moralności. Na przykład akt terroryzmu. Mamy meritum. Czy terrorysta z własnej woli, własnym postępowaniem nie wykreśla się z moralnego rejestru osób? Jeżeli by tak było, to nie powinno być przeszkód, abyśmy mogli stosować wobec niego zupełnie inne prawa i praktyki niż wobec ludzi pozostających nadal osobami. Niebezpieczny grunt? Zgadzam się. Ale wyobraźmy sobie taką sytuację. Mnogość amerykańskich filmów z taką sceną na pewno nam pomoże. Uzbrojony napastnik trzyma na muszce zakładników. Grozi, że za chwilę ich zabije. On sam jednak też znajduje się na celowniku policyjnego snajpera. Czy waszym zdaniem policjant może prewencyjnie pozbawić napastnika życia dla ratowania zakładników? Jeżeli uważacie, że tak, że może i że powinien, to tak jakbyście przyznawali snajperowi od razu uprawnienia prokuratora, sędziego i kata. Tak czy inaczej, czy strzelać można, czy nie? Nie ma na to prostej odpowiedzi. To, że jednak w ogóle możemy rozważać taki przypadek, pokazuje, że logiczne jest dla nas specjalne traktowanie osób, czy już być może nie osób, które pogwałciły moralne fundamenty naszej osobowej społeczności. Na przykład z własnej woli zagrażając życiu innych. Jak więc rozpatrywać terrorystów? Ludzi, którzy nie tylko grożą śmiercią, ale popełnili już etycznie odrażające akty zamachów terrorystycznych. W 2010 roku wyszedł film, myślę, że spokojnie można użyć wobec niego określenia ryjący banie, pod tytułem Unthinkable, pięknej polskiej translacji Bez reguł, w którym to Samuel L. Jackson na nieoficjalne zlecenie FBI poddaje torturom oczywiście muzułmańskiego terrorystę, który już zabił kilkadziesiąt osób, a ma jeszcze schowane gdzieś w USA 3 uzbrojone bomby atomowe. Postać grana przez Jacksona torturuje go, aby wydusić z niego informację, gdzie ukrył broń masowego rażenia. Mamy tu do czynienia z konfliktem prawdziwie tragicznym. Z jednej strony są tysiące ludzi do uratowania, z drugiej kwestia własnej etyki, moralności i człowieczeństwa. Jeżeli jednak założyć, że terrorysta sam już zrezygnował ze swojej moralnej osobowości, zupełnie szczerze, nie wiem, czy istnieją dobre odpowiedzi na postawione pytania o osobowość terrorysty. Chciałbym życzyć nam, aby problem nas nie dotyczył, abyśmy jako społeczeństwo nigdy nie musieli wybierać. Niestety jednak problem terroryzmu, a więc i pytań o to, kto moralnie jest osobą, a kto nią nie jest, stał się ostatnio bardzo aktualny. Na koniec zdradzę Wam, że nie wszyscy uważają, że kwestia moralnej osobowości jest taka zero-jedynkowa.
Jedna z najnowszych teorii jest tak zwaną teorią gradientową. To znaczy, że osobą możemy się stopniowo stawać, na przykład w czasie ciąży, jak i stopniowo osobowość tracić, na przykład przez nasze uczynki. Ale może już wystarczy motania na dzisiaj. A wy jak uważacie, kto jest, a kto nie jest moralną osobą? No i jak to jest z tymi terrorystami? Dyskutując, pamiętajmy proszę, że jesteśmy członkami moralnej społeczności, a to zobowiązuje. Aż głupio po tak ciężkich przemyśleniach zejść tak po prostu na ziemię. Ale pamiętajcie proszę o subskrypcjach i zapraszam Was do głosowania. O kim? O czyich ideach chcielibyście posłuchać już za 2 tygodnie? Mam 3 propozycje. Immanuel Kant, Ludwig Wittgenstein i Albert Camus. Po więcej informacji o kandydatach, jak i na samo głosowanie zapraszam Was na stronę Człowieka Absurdalnego na Facebooku. Link w opisie. Cześć.